O czym ty będziesz te warsztaty prowadzić podczas kongresu?
O lataniu balonem.
O! I czekaj, teraz się zaczęłam zastanawiać, czy na tej sali nie, to on się mieści.
<laughs>
Więc mam pewne wątpliwości.
To jest taka moja metafora, którą wymyśliłam sobie parę lat temu. I zaproszę wszystkich uczestników, którzy się ze mną tam spotkają, do tego, żebyśmy się zastanowili, jak to nasze życie wygląda, co jest na ziemi, jaki, jakiego balonu potrzebujemy, żeby unieść się nad wszystkie te trudności, które gdzieś tam na tej ziemi są, ale żeby też nie odlecieć za wysoko, żeby móc się cieszyć życiem, żeby się za bardzo nie poobijać. I zaproszę do takiej podróży, gdzie będziemy ten nasz balon pompować, gdzie będziemy obserwować, jakie wieziemy przez życie ze sobą balasty, ale też będziemy się zastanawiać, jaki mamy ogień w sobie, czyli to źródło ciepła, które pompuje nasz balon, żeby unosić się nad tym, co trudne, ale też doświadczać to, co piękne w życiu. O tym będzie warsztat.
Dziękuję ci bardzo. Czekaj, zatrzymam.